Jesteśmy na Copart w Trenton. Udało mi się tak wejść, że będę mógł oglądać wszystko do oporu i tym razem bez towarzystwa. No zajebiście. Oględziny zaczniemy od Subaru B R Z. Jest to samochód z dwa tysiące trzynastego roku. Wersja premium. Dwulitrowa benzyna w manualu. Sprzedawca to firma ubezpieczeniowa Geico. Uszkodzenie typowe przód. Albo pod coś wjechał, albo uderzył w jakiegoś pick-up, ale raczej typowe uderzenie pod pick-upa. Oczywiście lot number sobie też tutaj na bieżąco sprawdzam. Jeżeli otworzymy maskę, to coś może zobaczymy więcej, ale zakładam, że jej nie otworzymy, więc nawet nie kombinuję. Uszkodzenie poszło nad belką. Podłużnice są całe, nietknięte. Ten absorber tylko opadł. Pas przedni pewnie będzie do wymiany, łącznie z chłodnicami. Pod maską zbiorniczki, yy, filtr powietrza razem z obudową, te wszystkie doloty. Chociaż widać, że nie dostało to za mocno. Najważniejsze, że odpala. Wydech zrobiony, już słychać, elegancko chodzi. Nie męczymy go, gasimy i będziemy przechodzić do dalszych oględzin. Z tyłu praktycznie nic nie, nie jest uderzone, tu jakaś rysa. Jako ciekawostka, większość Japończyków to ma, ale nie każdy to wie. Pomarańczowe kierunkowskazy z tyłu, nie będzie trzeba przerabiać lamp, to jest niebywały plus. Tutaj kolejna rysa, to pewnie jakaś poprzednia szkoda. Uszkodzony błotnik już zaczyna korodować, więc raczej na pewno, tym bardziej, że zderzak wygląda dobrze. Ktoś przyłożył zderzak na szczukę, no ale ludzie tak jeżdżą i im to nie przeszkadza. Co mamy w środku? Standardowo wykręcona gałka. Śmieszny ręczny. Kubełkowe fotele. Tapicerka. Tam jeszcze jakiś boczek, czy jakaś ozdoba. Manualna klima. Znaczy no nie ma co się oszukiwać w tych samochodach. Nie ma tutaj nie wiadomo jakiego wypasu.
dwa tysiące dwudziesty pierwszy B M W serii siedem G dwanaście. Każda siódemka w Stanach była oczywiście w wersji long. Samochód w wersji siedemset pięćdziesiąt, a więc mamy tutaj pod maską silnik cztery cztery biturbo o mocy czterystu pięćdziesięciu koni. Możemy sobie zobaczyć, jak ta linia tutaj wygląda. Tak samo tutaj samochód jest w X-Drive'ie z ładnym takim karmelowym wnętrzem. Czego się można spodziewać po tym samochodzie? Regulowana kanapa tylna, działająca oczywiście. Tablet nie wstawię. Pełno gratów w środku z tyłu, ale cóż, nie będziemy może na to patrzeć. Ktoś tutaj sobie na suficie jakieś witraże przykleił. Co warto wiedzieć? Samochód posiada liczne elementy z karbonu. Jest rama dachu, ściana boczna karbonowa, między innymi. Zobaczymy, czy są dociągi. Jest dociąg. W środku oprócz tej brzydkiej dziury widzimy też ślady tego wycinania na desce. Auto wyposażone w head-upa. Jakieś chusteczki, pilot od telewizora nawet ktoś przemycił. Zobaczymy, czy pali. Oczywiście, że pali. Praktycznie nowy samochód. dwa tysiące czterdzieści siedem mil. Jakiś gwóźdź był na siedzeniu. Jasny sufit. Panorama, dach dzielony. Kierownica z grzaniem. Co tu jeszcze możemy zobaczyć w menu? Close. To coś się wylało, wszystko aż się lepi. Wyłączymy, żeby może tutaj go nie tyrać. Z nagłośnienia. No to też trzeba zwrócić uwagę, jest Harman Kardon. Nie najlepsze, nie najgorsze.
Na pewno ciekawy, ciekawy samochód do zakupu, aczkolwiek ze względu na brak jakiegokolwiek tutaj numeru nadwozia może być niemały problem z ogarnięciem tego wozu. Kończymy, przechodzimy do następnego samochodu. Jeszcze jako ciekawostkę można tu wkleić kamery trzysta sześćdziesiąt, L E D, lampy L E D-owe czy tempomat aktywny. Jest też ciekawsze auto. Jest to G sześćdziesiąt trzy A M G. Bardzo poszukiwany samochód. Ludzie ściągają tego z Dubaju, z Japonii. W Stanach również są auto sprzedawane przez ubezpieczalnie. Jest to dwa tysiące czternasty rok. Zobaczymy sobie lot number. Nie, nie widać nic podejrzanego, sobie tak na szybko jeszcze go sprawdziłem. Także tak, otworzymy maskę, zobaczymy, jak on wygląda pod maską. Ten samochód chyba mam zapisany u siebie na liście do licytacji, bo też się za czymś mocno rozglądam. Jest to B M W M dwieście czterdzieści, rocznik prawdopodobnie między osiemnastym a dwudziestym. Pod maską B pięćdziesiąt osiem, czyli trzy litry, turbo na twin scrollu, trzysta dwadzieścia sześć koni. Auto w pakiecie M Performance, między innymi hamulce, power kit tak zwany pod maską. To jest więcej koni niż, y, seria, tu nie będzie to trzysta dwadzieścia sześć, tu będzie trzysta sześćdziesiąt koni. Nagłośnienie Harman Kardon. Chyba mój ulubiony kolor wnętrza, jeżeli chodzi o B M W. Fotele sporty bardzo wygodne. Prawdopodobnie nie zapali ten samochód. Się dużo nie pomyliłem. Próbuję, ale nie odpali.
Zostawię dwa kluczyki. Zobaczymy, jak ktoś tutaj linkę przeciął niestety. Szkoda, że to drewno jest w środku, no ale nic nie poradzimy. Kabrio w sam raz na lata. No może przyjedzie w sierpniu. Chciałem sobie poglądać, jak te jeepy wyglądają. Właśnie z takim uszkodzeniem bocznym w koło. Co się dzieje później z ramą. Dlatego, że newralgicznym punktem tego samochodu jest właśnie rama. Ale jak widać tutaj za bardzo nic się nie wydarzyło. Jest to Jeep z szesnastego roku. Uszkodzony bokiem, a więc taka szkoda łatwa do ogarnięcia. Uszkodzenia są, ramy są bardzo kosztowne, przez co staramy się unikać takich zakupów. Aczkolwiek po oglądnięciu tego z bliska samochód się prezentuje całkiem zacnie. Ciekawostka. Zobaczcie, ile korozji. Typowy mopar. Tego niestety nie oszukamy, aczkolwiek jeżeli byśmy szukali auta w ciepłym stanie, no to te samochody są droższe, dlatego że więcej osób się nimi interesuje. Spróbujmy go zapalić. Ale trochę paliwa zostało. Czek się świeci. No i pięknie odpala. No i mamy też upcoming niestety, ale będziemy go bacznie obserwować. Szkoda undercarriage. Po tych zdjęciach bym się wahał na pewno, czy go kupić, czy nie. Na żywo nie wygląda wcale tak źle. Dość ciekawy temat, auto jest w całości, gdyż jest, jak tu mamy informację, po kradzieży. Wersja z silnikiem czterolitro-, trzylitrowym B pięćdziesiąt osiem. A więc to wersja user-friendly, że tak się wyrażę. Mniej będzie przy niej do serwisowania.
Uszkodzona prawa strona. Też uszkodzenie nie wygląda dramatycznie. Zawieszenie wygląda na całe. Aczkolwiek warto się spodziewać, że może coś tutaj być z geometrią, a to wyjdzie w trakcie. Zderzak myślę, że do uratowania, błotnik do wyciągnięcia. Drzwi myślę, że też się da uratować. Dla wymagających oczywiście te elementy można wymienić, kupić w kolor. I auto będzie jeździć. Na samochodzie folia. Samochód w M-pakiecie fabrycznym, posiadający kamery. Jest tutaj jedną z przodu, w lusterkach oraz jest kamera cofania. Opona ze strzępkiem pewnie będą do wymiany, nie wyglądają źle. Jeszcze nawet jakiś gwóźdź się uchował. Wersja bym powiedział, że na bogato. A i nagłośnienia nie ma. Ciekawe, co autor miał na myśli. Fotele to chyba już są te komforty. Albo sporty. Poprawimy się w komentarzu na pewno. Czy tutaj ktoś palił? Zobaczmy, czy ten samochód odpala. Oczywiście, że odpala. Znajomy dźwięk silnika. Auto z B pięćdziesiąt miałem, z B pięćdziesiąt osiem miałem na co dzień. Bardzo dobrze go wspominam. Będę szukał kolejnego.